Witam wszystkich serdecznie, moi drodzy, w kolejnym zdrapkowym odcinku na moim kanale, na kanale Zdrapki Krzysztofa. Dzisiaj, moi drodzy, będzie taki miks zdrapek, w których obecnie są główne wygrane i to będą zdrapki z gatunku po 2 zł i po 5 zł. Jest tych zdrapek trochę, ponieważ tych głównych wygranych również troszkę zostało. Te główne wygrane zostały między innymi w zdrapkach 1 rok wakacji, moje 777, Super siódemka, co tam jeszcze, Lucky 7, pensja, jeszcze tak, pudełko czekoladek, jest troszkę tych głównych wygranych, premia oraz ekstra pensja. No, wybrałem zdrapki, w których jest tych wygranych naprawdę sporo. Dobra, tak losowo będziemy drapać. Zdrapka numer 1, tym razem zdrapka za 5 zł, której nie lubię, ale nie mam wyboru, ponieważ tych głównych wygranych chyba zostało jeszcze z 6. A wygrana główna wynosi oczywiście 135 tysięcy, dlatego zaczynamy. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwonek, a będziesz dostawał powiadomienia o nowych filmach i nie przegapisz ciekawych odcinków. Zaczynamy, koniec gadania, drapiemy. Pudełko czekoladek, dwa identyczne symbole. Szukamy. Pachnąca zdrapka, którą ciężko się drapie, no ale niestety musimy ją sprawdzić. Mięta i piernik, serce i mleczna. Następnie mamy piernik tiramisu, mleczna i migdał, a już myślałem, ponieważ podobne mi się wydawały te symbole. Później mamy kakao oraz kokos, tiramisu i nugat, gra numer 7. Mięta i kokos, tutaj również nie ma nic. Kolejna gra to kakao i precel. No i ostatnia gra muszla i precel. Tradycji stało się zadość, niestety do tej zdrapki nie mam szczęśliwej ręki. Raz nie wygrałem chyba 5 zł. No to nic, teraz zdrapka z tych tańszych, ale główne wygrane jeszcze są i to dużo. Szukamy szczęśliwej siódemki. 5, 9, 8, 2. Jest siódemka, jest siódemka, będzie szczęśliwa zdrapka. Jest trójka i czwórka. Siódemka czarna, szkoda, że nie niebieska, ale jest wygrana i wygrana wynosi oczywiście Jest symboliczne, ale jest jednak 2 zł. Nie ma głównej wygranej, ale jest dwójeczka. Tym razem przejdźmy do pensji. Tutaj również tych wygranych głównych nie brakuje jak na razie. Wygrywające liczby to 25 oraz 18 i takich też będziemy szukać. A może pensję znajdziemy po raz pierwszy? Jest. Później 24, 31 i jest kolejna wygrana i kolejna dwójeczka. Także jak na razie wygrane są, chociaż nie główne, ale jednak coś tam wychodzi. Jest kolejne 2 złote. Symbol liczba 25. No to dobrze. Niech tak będzie dalej. Pensja kolejna. Tak losowo ułożyłem. Wygrywające liczby to 21 oraz 12. I mamy tak. 16, pensja, 28, 23, 11 i 3. No ta zdrapka niestety pechowa, czyli mamy na razie dwie zdrapki wygrane i dwie przegrane. Lucky 7 za 2 zł. Tutaj również tych głównych wygranych troszkę jest. Jest bonus, szukamy podkowy, a jest słońce. I wygrywające liczby to 19 oraz 21. Jest 25 i jest 21. Dzisiaj te zdrapki za 2 zł, widzicie sami, są szczęśliwe. Kolejna 21 i jest kolejne 2 zł. 23, 15, no niestety 29, 14 i 18. I jest to zdrapka, która dała nam tutaj 4 zł, dwa razy liczba 21. Jest taka wygrana, oczywiście jak najbardziej zdrapka na plus. Kolejna super siódemka. Pierwszą, którą miałem, jest wygrana. 9, 3, 6, 8, 2 i co dalej? 5 i 4. Czyli tutaj niestety wygranej nie ma. Ale jest porówno 3 wygrane, 3 przegrane. Czas na kolejną pensję. Wygrywające liczby to 19 oraz 35. 27, 34, 18, ale wszystko idzie obok, czyli to dobrze nie wróży, ale różne rzeczy się zdarzały i pensja, szkoda, że nie dwa razy. Czyli ta zdrapka przegrana. Kolejna zdrapka to Lucky 7. W pierwszej było 4 zł, a zobaczymy, co będzie w kolejnej. Bonus, jak zwykle czarne słońce i wygrywające liczby to 12 oraz 22. No to patrzymy. 18, 16, 13, 26, I tutaj 25, 19, 24 i 28, czyli tym razem Lucky 7. Niestety pechowe. Jeden rok wakacji po raz drugi dzisiaj. Wygrywające liczby to 12 i 19, a nie, jeszcze nie miałem chyba po raz pierwszy, dokładnie po raz pierwszy. I szukamy 29, 18, 21, 15, 24 i 23. Czyli głównej wygranej tutaj nie wydrapałem. Ostatnia dzisiaj super siódemka, ponieważ ich było 3. I mamy 9, 4, 5, dwójeczka, trójka, 6 i 8. Czyli dzisiaj tylko jedna super siódemka okazała się szczęśliwa. A tymczasem przechodzimy do zdrapki moje 7, 7, czyli również siódemki. I bonus gwiazdka oczywiście musi być. A jest niestety róża. No i szukamy. Wygrywające liczby to 3, 9, 13 i 32. No to dobra. I jest trójka. Wygrana wynosi 5 zł. Jest dobrze. Tu mamy 16, 2, 18, 31. I ostatni dolny rządek, a w tym rządku oj, szczęśliwa trzynastka. Dobrze. I kolejna piątka, czyli jest 5 zł. Kolejne. Mamy już dyszkę. 32 następny. Ojej, jej, jest, co tu się dzieje? Jest 15 zł. Oj, to naprawdę super. 11, 1 i ostatnia to 24. Moi drodzy, wychodzi na to, że jest tutaj 25 zł i w tabeli wygranych jest to wygrana siódmego stopnia. Jest 25 zł. Super wynik naprawdę jak na razie. Czyli kolejna passa dobra zostanie, widzę, podtrzymana. Tylko się cieszyć. 29, 26 i mamy 12, 23, 14, 26 i kolejna wygrana, tym razem 2 zł. 15 nie ma i 20 nie ma. Naprawdę super wynik. Dzisiaj się szykuje kolejny po raz trzeci z rzędu. Ale to dobrze, dlatego oglądajcie, bądźcie czujni i czekajcie na kolejne filmy. Dużo ciekawego dzieje się ostatnio na moim kanale, także na pewno warto obejrzeć.
A ja poszukuję dalej tej głównej wygranej, ale niestety jak na razie wchodzą mniejsze wygrane, ale dobre i to. Dwie ostatnie zdrapki z gatunku za 5 zł i jeszcze jedna Lucky 7 będzie. Dobra, spróbujmy premię. Jedni mówią, że jest szczęśliwa, drudzy, że troszkę mniej. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj u mnie. Chociaż ja nie narzekam, ponieważ wynik był nawet dobry w niej i tutaj jest niestety w pierwszej grze pusto. Gra numer 2. Nie ma dwóch identycznych symboli. Gra numer 3 nic, korona tutaj podkowa i arbuz. Jeszcze 3 gry do końca. Winogrono, siódemka i moneta, podkowa, wiśnie i korona, biedronka, winogrono i co tutaj worek. No to dzisiaj u mnie również pechowo w tej zdrapce. Tak jak większość z Was się wypowiada na ten temat, że ta premia jest taka nawet nie bardzo, no ale można trafić też na tą szczęśliwą, ponieważ dużo wygranych głównych. No i ostatni Lucky 7, bonus. Księżyc, jak nie czarne słońce, to księżyc, widzicie sami jak to jest. I wygrywające liczby 18 i 24, a jest 14, 22, 15 i 12. I w kolejnym rządku czy będzie coś, czy nie będzie? Nie ma. No i na deser, na koniec ekstra pensja. Dobra, no to lecimy z ekstra pensją. Szukamy czternastki oraz trzynastki, siedemnastki i dziewiątki. A co znajdziemy? Mamy dwójkę. Ekstra pensję, proszę bardzo, 33, 12 i 16. No i ostatnich 5 symboli do zdrapania. 5 liczb, 27, 24, 11, 3 i siódemka. No niestety, tej zdrapce również nie wygrałem, ale podsumujmy sobie ten odcinek. Jest tak, żeby się nie pomylić. 26 za 2 zł, czyli 2 zł. W tej zdrapce jest 25 zł, czyli 27 zł. Tutaj mamy 4 zł 31, 2 zł 33 i 2,35. Także widzicie, 35 zł na pewno, no prawie się wróciło. Kupiłem za około 40 zł, także jest dobrze. Pozdrawiam, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć.